Zapraszam gorąco na najnowszy model bojówek chłopięcych, rewelacyjny gatunek. Znają Panie bardzo dobrze producenta, naprawdę ma ekstra rzeczy. To już jest taki model bojówek ocieplanych, one są naprawdę cieplutkie, takie mięsiste, czadowe. Na jesień, na zimę, rewelacja. Cena tylko 39 zł. I tutaj mamy duże rozmiarki. Rozmiary 134, 140 łamane na 146, rozmiar 152, rozmiar 158 oraz rozmiar 164. Spodnie mają oczywiście gumę, regulację troczkiem, kieszenie, kieszenie po bokach, ściągacz na dole nogaweczki. 39 zł, jeszcze raz cena. I tak, czekoladka na ten kolorek wpisujemy Selmo 4009 i dopisujemy rozmiarek oczywiście. Wymiarki znajdą Panie u góry w opisie filmiku. Gorąco zapraszam, żeby zapoznać się z tymi wymiarami. Następnie kolor czarny. Wiadomo, must have. Selmo 4007. I oczywiście rozmiarek i kolorek taki fango. Podpisany w systemie jako khaki, ale to nie jest kolor khaki, to jest kolor fango bardziej, taki brązik. I tutaj mamy bardzo malutka ilość, tylko jedna paczuszka tego koloru. Selmo 4008 i dopisujemy rozmiar. Naprawdę bardzo gorąco polecam, będą Panie zachwycone.